Okej, na samym wstępie powiem, że jeżeli ktoś chce oglądnąć alarmowe dojazdy, przejazdy służb, no to wrzucę te filmy w osobnych materiałach, a ten film będzie filmem konkretnie z tego zdarzenia na drodze wojewódzkiej. W sobotę 11 marca po godzinie 6:15 chyba doszło do zdarzenia drogowego, zderzenia samochodu osobowego z ciężarowym na drodze wojewódzkiej 977 w Łękawce. Prawdopodobnie kierujący albo kierująca samochodem osobowym Volkswagen, jadąc od Tuchowa na łuku drogi, no z niewyjaśnionych przyczyn zjechał na przeciwległy pas, wpadł w poślizg, nie zapanował nad pojazdem i jechał wprost pod tira. Kierowca, chcąc uniknąć zdarzenia, nie zjechał, jakby się wydawało, do rowu przydrożnego po prawej stronie, tylko zjechał na przeciwległy pas, tak aby uniknąć zderzenia czołowego. Skręcił gwałtownie w lewo, no i niestety wypadł z jezdni, przewrócił się na lewy bok i zatrzymał się w lesie na drzewie, mimo tego, że kilka mniejszych drzew ściął. W sumie samochodami podróżowały trzy osoby, jedna osoba, kierowca ciągnika siodłowego z naczepą. W samochodzie osobowym jechały dwie osoby. Wszystkie trzy osoby po przebadaniu przez zespół ratownictwa medycznego zostały na miejscu zdarzenia. Podczas tego zdarzenia około godziny 7:05 doszło do kolejnego zderzenia czołowo-bocznego, również na drodze wojewódzkiej, kilkaset metrów dalej. Początkowo zgłoszenie było na tyle nieprecyzyjne, że zastęp z Tuchowa pojechał w stronę Tarnowa, po czym druhowie dostali informację ze stanowiska kierowania z Tarnowa, że zdarzenie ma miejsce na drodze wojewódzkiej, ale przy skręcie na Łękawkę. No i żeby nie tracić czasu, no to zastęp z Karwodrzy zawrócił się i pojechał w drugą stronę, a Tuchów oczywiście potem tam dojechał. W sumie do tamtego zdarzenia zostały przydysponowane dwa zastępy, czyli Tuchów i Karwodża. Łękawka dojechała prosto tam na miejsce, a przy tym zdarzeniu został posterunek czasowy w Siedliskach i OSP Piotrkowice. Ruch na drodze wojewódzkiej na tym odcinku, czyli od skrętu na zajazd pod Grzybem, na tym łuku, feralnym łuku drogi, był zablokowany całkowicie przez około 2-2,5 godziny.